O nie, jak mogłaś, ma kochana, wyjechać mnie dla siana? Umówiłem się z tobą rano, liczyłem na coś więcej. Tam.
Siema, siema, jestem rajot GPLAY, to jest kolejny odcinek z naszej serii Gdzieś w Alpach wraz z Zielakiem oraz Łosiołem. Siemanko, chłopaki.
Okej.
Siema.
Dzień dobry, dzień dobry. E, dzisiaj mamy bardzo fajne, ambitne plany na odcinek. Ogólnie tak, e, Łosioł kontynuuje misję, bo na razie nie mamy co robić. E, Zielak dzisiaj do busiera i jedzie robić wycinkę drzew obok e, gospy. Oczywiście nie wszystkich, tylko takich pomniejszych, żeby coś zarobić hajsu. A ja dzisiaj udaję się na nawozy, bo sobie ładnie już tam pola tutaj wyrosły, mm, więc już coś troszkę się dzieje na tych polach. Także tak to jest również uczenie, że dzisiaj zrobię nawozy. Co do stanu kiszonki, aktualnie to jest jakieś pięćdziesiąt siedem procent, mamy czas na piętnaście i w kolejnym odcinku myślę, że będzie w końcu sprzedaż, więc zobaczymy. siedemdziesiąt osiem tysięcy na koncie, co oznacza, że misji trochę porobiliśmy. Zakupi też łosioł, wybaczcie, ścielarkę do belek, takie coś fajnego. To kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia, czekajcie, ale tylko sobie zmienię ustawienia e, radia, okej. To kosztuje, już wam mówię dokładnie, P, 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 gdzie to jest? Aha, tutaj. No to dwieście, tak? Chyba to kosztowało, czy dwa tysiące trzysta? Nie.
Tak, tak.
Jakoś tak. No dobra, bo to jeszcze mamy widły plus to, nie? Więc tak, taki fajny zestaw. Okej. Niech sobie dzisiaj to wczesne lato leci. W takim razie cóż, ja biorę się za e, Lindnera i jadę sobie odstawić jeszcze tylko tą łyżkę odstawię. Wiecie, odstawię sobie łyżkę. Czy ktoś tutaj koło mnie chyba, chyba że ktoś, chyba że to łosioł wziął misję, albo bierze misję dopiero.
Tudzież wziąłem, bo wziąłem misję na kultywację, ale haha, zamiast wypożyczyć przedmioty, to przyjąłem kontrakt.
Aha, no to super.
Aha.
Fajnie, gratuluję.
Cieszę się również.
<laughs> Dobra, czekaj ta.
Dziękuję.
Mm, to tak, trzeba brać Bredala raczej, nie? Tego do, do tych nawozów. Tylko czy on tam ma w sobie już coś zrzuconego, czy jeszcze... Oby, oby nie miał żadnej, żadnego wapna albo coś w tym stylu. O kurde. Wapna ma trochę, dobra, to kontroluj sobie ładuję. Dobra. I, I jadę po nawóz w takim razie. Ile kosztuje taki nawóz? No drogi chyba jest, nie? dwa tysiące trzysta za worek, z tego co wiem. Nie, tysiąc dziewięćset za worek.
Chyba nie.
Ty, sól drogowa jest. Ona jakoś działa na ten sezon?
Śnieg topnieje po niej chyba.
Dokładnie tego nie badałem.
Aha. Okej.
Jak rzucasz sól, to chyba śnieg znika tam.
Dobra, dwa worki kupiłem, więc jakieś... Ile jesteśmy w plecy? Czy z dwa, cztery koła prawie, nie? Gdzieś tak.
No, no.
Będzie chyba. No dobra, to nic. Okej, więc i tak trzeba to kupić, tak trzeba kupić. I ciśniemy, to jest ile potrójne naważenie chyba? Chyba tak, nie? A czy wapno liczy się jako naważenie, czy nie bardzo?
Eee, no Seasons chyba tak.
Bo orka, orka wiem, że się liczy.
Nie, nie.
Nie, wapno jest chyba co innego. Ale nie wiem zresztą, dobra, nieważne. Eee, zaraz sobie to zobaczymy na normalnie na tym, na podglądzie. Póki co jadę sobie na sklep odebrać eee, te, te, jak to się mówi, worki i będę sobie się rozsiewać. A co myślę, że zamienimy trochę z chłopakami później, pewnie bardziej posłyszałem, bo tam zielak niech sobie pracuje z tą piłą, nie będę mu przeszkadzał za bardzo. Mm, ale chciałbym, żeby coś dzisiaj sprzedał, więc tak jakby co to tak e, Przyczepę dasz radę zrobić, czy nie dasz rady? Chyba dasz radę, nie?
No spokojnie.
To git. Bo tam...
Ja tu umiem w, umiem w drzewo.
Co? Okej. Abyś najważniejsze, żebyś miał tylko po prostu, mm, wiesz, jedną przyczepkę dzisiaj. Tak wiesz, walnij sobie z jedno drzewo, myśl na spokojnie i je sobie załaduj, żebyś nie ciął tam nie wiadomo ile, nie?
Yy, czekaj, czekaj, Zielak coś mówi, bo u mnie na Discordzie nic nie mówi. Chyba coś się zepsuło, więc muszę
No troszkę tam przerywa, nie? Czasami.
Nie wiem, nie wiem dlaczego to jest.
zrobić. O, teraz.
Coś tam coś słychać. Dobra, ja sobie sprawdzę, jak to wygląda teraz u nas, ta sytuacja. Yy, więc tak. Mamy nawożenie pierwsze, mamy trochę chwastów na polu, ale tam myślę, że to jest... Takie kubki to one chyba nie wpływają za bardzo na to, nie? Chyba nie. Dobra, to także nieważne. Pierwszy jest ten, dzisiaj będzie drugi stan i potem trzeci trzeba będzie sobie zrobić, to nie wiem jak to zrobimy. Chyba też tak samo, nie? Ja się jakoś ogarnie, ale dobra.
Kiedy jest wczesne lato, wczesne lato, ty w tle na górach masz dalej śnieg, pozdro.
Myślimy.
No cóż.
O.
Ej, to jeszcze jedno sobie walnę. dwa tysiące. Starczy mi dwa tysiące te, tych litrów nawozu, czy nie bardzo na te nasze pola?
Powinno stać.
Myślę, że tak, bo nebo coś wolno schodzi.
Dużo go w sumie nie leci, nie? Ale no zobaczymy jak to pójdzie, zobaczymy. Dobra, sobie już wyjeżdżam ze sklepu, jadę. Okej, yy, widziałem też tematy do rozmowy. Ludzie podsyłali. <laughs> No były, ale nie, niemoralne.
O, były jakieś? Aha. <laughs>
<laughs> Więc dzisiaj e, bez tematów, to tam e, między innymi było e, wy, chłopaki, wypowiedzcie się na temat miesiączkowania łasic. Znaczy wpływu zorzy polarnej na miesiączkowanie łasic.
No cóż.
<laughs> Nie no, tak oczywiście to żartem było, więc wiadomo. Ale właśnie, jeżeli macie jakieś fajne tematy, to na pewno się przydadzą tutaj, bo z chłopakami będzie o czym pogadać po prostu, nie?
No dokładnie.
Bo, bo tak...
Najprzyjemniej odcinek będzie wyglądał.
Tak, bo, bo są po prostu, jeszcze mówię, jak mają jakiś temat, to gadać mogę cały czas, nie? Ale bez tematu wiadomo, że jest to troszkę, troszeczkę ciężej, nie?
Dokładnie. Tak.
Dobra.
O, nie, nie jestem w stanie czasami wymyśleć takich rzeczy.
Ale ci się tnie, masakra, wiesz? Z netem to może się na serio problem. Dobra, yy, jedziemy sobie tutaj. Ale te koło to ma strasznie wielkie ten bredal, nie? Naprawdę. Mega, mega, mega. Ogólnie nam brakuje ile? trzydzieści tysięcy chyba do... Nie, trzydzieści cztery tysięcy nam brakuje yy, do biogazowni. Więc musimy sobie niedługo już zakupić. Powoli... Aha, sprzedawać całe nasze, yy, no, całą naszą kiszonkę. Bo jak sami doskonale wiecie, że tam jest o wiele, wiele drożej, nie? I patrzcie, jakie zrobić to w ogóle co budynki, nie? Takie drewniane. Ja pierdzielę. No to mi się podoba. To jest akurat spoko. Tamte nowoczesne hotele.
O.
Ale widzisz, taka agroturystyka trochę, nie? Znaczy taka turystyka, tylko że w terenach takich wiejskich, można powiedzieć, nie?
No zgadza się.
Znaczy wiejskich.
Dobrze to im wyszło.
Może nie wiejskich, ale takich bardziej...
Miasteczko bardziej, nie?
To co?
Takie, takie miasteczko bardziej górskie.
No, takie miasteczko bardziej właśnie. Spoko, no. Ma to klimacik i ten teren też jest taki w sam raz, więc naprawdę...
<coughs>
Klimacik powiedziałem, o co ci chodzi? <laughs>
Nic.
Dobra, jadę sobie na ten, na, na pole. Z drugiej strony zajadę oczywiście, Jezu, jak ja tutaj kieruję masakrycznie. Zajadę sobie z drugiej strony tam, bo nie chcę tam już cisnąć po tamtej stronie, tylko od tej zaczniemy. Troszkę od razu mapki pokażemy i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, będzie to fajniej wyglądało. Czy mamy ugniatanie włączone, czy nie mamy?
Nie mam pojęcia.
Nie chcę się, nie chcę przekonywać się osobiście na polu, więc sprawdzę sobie po prostu, bo chcę to wyłączyć. Eee, orko włączona, wapno włączone, chwasty włączone, niesienie plonów wyłączone, super, więc dobra. Więc jedziemy i ciśniemy. I ciekawe jak no, czy długo, daleko to się rozrzuca? O kurde, pięknie, ale daleko to sieje, ja pierdzielę. No to super, ej, to w takim razie pójdzie w miarę szybko to nawożenie, bo widzę, że jest dosyć e, sporo tego, sporo zasięg jest, także myślę, że dzisiaj te wszystkie pola owalę, jak się uda.
No.
Mamy siedem minut odcinka, także całkiem spoko.
Ja myślę, że za
Ale powiem wam, że się nie mogę doczekać tego kolejnego odcinka, będziemy sprzedawać, nie? Co mówisz?
Myślę, że za przyczepę.
Jezus Maria. Łosio, słyszysz to? To jest jakaś...
Powiedzieć szczerze powiedziawszy?
No, że nie słyszysz.
Słyszałem, że coś słyszałem, ale że nie słyszę.
No, jest, jest strasznie, kurde, cię tnie, nie? Naprawdę. Coś z netem masz chyba nie teges.
Ale nie mam dobry.
Właśnie, kurde, nie wiem, może to jest na połączeniu z nami masz, czy albo Discord coś ci zamula. Z Znam gościa, który to
Może, nie wiem.
O, teraz było
pomoże ci ogarnąć. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale całkiem, całkiem to idzie. Okej, widzę co. W porządku sobie to leci. Ty teraz gdzie robisz? Przy domku tam, tak? Przy chacie, Zielak. Okej. Trzeba tylko ty, więc chyba tak. <laughs> Ale ty nas słyszysz dobrze, co nie? Normalnie nas słyszysz, nie ma żadnego.
Wszystko dobrze, nie ma żadnych ścin.
O, teraz raz się słyszy dobrze, raz słabo, nie? Nie wiem czemu tak jest. W sumie kiedyś miałem podobny problem z Arkiem, jak nagrywałem serię, bo było tak, że jak ja coś mówiłem, to Arka tak zacinało, że masakra, w ogóle nie dało się z nim porozmawiać, co nie? A jeżeli ja się nic nie odzywałem, to, to Arek spoko był wtedy.
Hmm. Dziwne, dziwne.
Czyli morał z historii jest taki, żebym zamknął mordę. <laughs> No, ale ten. Eee, dobra, sobie to jeszcze do końca. Zaraz tam zobaczymy, co tam Zielak wyprawi jeszcze. Bo jego... Jakieś drzewo już obaliłeś się, czy nie?
Już, już trzecie obalam.
Co ty gadasz? Ale w sensie pociąłeś już w klocki?
No, już na przyczepie leży.
Co ty gadasz? A, aż jadę normalnie zobaczę, poczekaj. Bo normalnie a, aż nie, nie dowierzam. Kaj ty jesteś?
O lol. Ale paradoks.
A tutaj Zielak działa sobie.
Ale paradoks, bo ogólnie rzepak.
Jak elegancko, ty! Super.
Ogólnie rzepak już minął termin na zasiew rzepaka.
Ej, chodź tutaj, Zielak. W tym miejscu, czekaj.
No.
Może, czekaj, Luiska, walniemy jakąś, jakąś miniatureczkę fajną i zaraz wracamy. Dobra, wróciliśmy ponownie. Wszystko, wszystko tacy. Łąkę też nawozić, czy nie bardzo?
Możesz, najbardziej.
Jeszcze jak?
Nie?
O kurczę, ale tu ładnie się łąka nawozi, ja pierdzielę. <laughs> Tylko tak się... Ta łąka w jednym miejscu jest jakby łąka, a w drugim po prostu jest zwykłą trawą, którą kosimy, więc na niektórych po prostu polach jest jakby takie nie, nie do końca to działa. Ale w ogóle właśnie zarobiście, że na tym dodatku, a łączy się chudy w ogóle, że na tym dodatku zrobili tak, że te łąki są faktycznie takie, wiecie, które można nawozić, co nie?
No, no.
To jest super sprawa. Pierwsze to w ogóle coś takiego, że pola są jakby niemożliwe, do, znaczy są możliwe do kupienia, ale nie są ponumerowane i zrobili je tak naprawdę fajnie, co nie? Myślę, że jeżeli chodzi o pola, to Zielak doskonale wie, że farming teraz to w dobrą stronę idzie, nie? No tak trochę pokazał, że jednak te pola nie będą takie zwykłe jak kwadratowe jak kiedyś.
No dokładnie.
Już takie są coraz śmialej po prostu, coraz śmielej po prostu działają z tymi polami, że bardziej nieregularne, nieregularne kształty, no mi się podoba.
Pracują nad pracownikami, to już będzie ładnie.
To co?
Niech popracują nad pracownikami jeszcze, nie?
Tak, znaczy według mnie wystarczy po prostu wziąć przykład z Courseplaya, co nie?
No dokładnie.
I, i reszta sama się zrobi tak naprawdę, więc jeżeli chodzi o to, to Courseplaya ogarnę sobie fajnie. Wiesz, Season w końcu <clears throat> tak ogarnęli, że to jest jakby taka już ich główna modyfikacja, co nie? Do tej gierki. Która sobie spoko działa. Widzę, że to jeszcze mamy trochę y, trawy zostało nam, ale ono sobie wyschło na siano. <laughs> Więc całkiem, całkiem. Rzekłbym. E, dobrze, jedziemy sobie tu jeszcze e, z tym nawożeniem. Myślę, że to pole sobie walnę, zaraz dokończę i może ten. Może z, się z łosiowem zamienię.
Czekaj, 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 co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Siano? Weź, weź.
No, wiesz, że się robi trawa sucha, nie?
No ja wiem, tylko nie no, siano, no co ty?
Siano, nie?
No co ty, siano, no to...
A co to jest siano według ciebie?
No to jest suchsza kiszonka, no w sensie siano jest, ma mniejsze zawartości odżywcze z tego co wiem, że no lepsze jest kiszonka, no.
Niż trawa? Aha, że... Ki...
Najlepsze jest, no najlepsze ogólnie jest tak jak robię w Pryzmo na przykład, że koszą, nie? I taki no, prawie że zaraz to zbierają, nie?
Mhm.
To, to jest najlepsze.
Że jeszcze ma takie w sobie, nie wiem, sok jakiś, tak? Czy coś?
Tak jakby.
Bo ogólnie yy, tą kiszonkę jak się robi tak już in real, to im yy, nie może być też sucha za bardzo, co nie?
Sam. No nie.
Bo na przykład tak jest ten, yy, jak się robi siano kiszonkę, to ona jest też teoretycznie mokra, bo jest z trawy robiona, nie, a nie z siana, co nie?
No siano, a tak siano kiszonka to trochę coś co innego.
No,
Wiadomo, no jeszcze chyba się nie robi całkowicie zielonego, no ale to też nie może być suche.
no tak. No właśnie to chodzi, nie? Bo pamiętam kiedyś właśnie u nas w okolicy gość robił, to zrobił takie, wiesz, takie tak mu suche wyszło, że naprawdę nawet się nie zakisiła, nie? Tylko po prostu zwinął to w belki i tam, wiesz, średnio to wyszło, nie?
Także to też trzeba uważać z tym właśnie, żeby to, to nie jest tak, że po prostu owijasz sobie belkę i tyle, nie?
To właśnie o tym mówię.
Bo to wyglądało trochę tak, jakby on po prostu belkę słomy owinął, nie?
No tak.
Zmienił tylko kolor na bardziej brązowy, a tak poza tym to nic się nie stało z tym. Ale ciekawy ten cały proces fermentacji jest. Taki dość, powiedziałbym, nietypowy. Ej, bo ogólnie tak, mam jeszcze tysiąc sto nawozu. Yy, tak trochę z drona jeżdżę, żeby jak najwięcej tej rozsiewać. Yy, i, I ten. I jeszcze mi w sumie zostanie chyba tego, bo jeszcze tak jak łąki owale, to, to mi może zostać w sumie. Chociaż nie, bo tam jeszcze jest duża łąka wtedy do, do obok, za domem, tam gdzie się laktnia właśnie. Więc, więc zobaczymy, <clears throat> czy nam to wystarczy, ale myślę, że myślę, że tak. Jak tam wam idzie? Zielak, ty już e, ładujesz ten?
Ja już, już jadę na następne drzewo do innego miejsca.
Okej. Super. Możesz teraz tu podjechać właśnie do mnie, co nie?
No właśnie jadę.
O, elegancko. To jest tylko jedno drzewo w sumie do obalenia, ale zawsze coś, nie? Zawsze tam trochę coś się przyda. Ja to sobie elegancko tego nawożę.
Tutaj są, ty, tu są trzy.
Trzy drzewa?
No, bo jestem,
Chyba, że jeszcze się... Chyba, że jeszcze koło tartaku tu weźmiesz, nie?
bo jestem po drugiej stronie trochę.
Tutaj. To jest tartak? Tak, tartak to jest. Mamy koło na startach, także spoko. No, także jak zetniesz sobie elegancko, to polecimy. Ej, w ogóle ktoś wie, czy się opłaca lecieć w wióry w tym F S-ie, czy nie bardzo?
Tak.
Tak?
Można. Tak.
Wióry są spoko, mówisz?
Tak.
Bo wiem właśnie, że w L S-ie jedenaście to było opłacalne. Znaczy ogólnie w piętnastce były najbardziej opłacalne drzewa. Eee, to tam to było masakra była te drzewa, to naprawdę to był taki... O, no to już kontrakt zrobiłeś. I co robisz teraz kolejny?
Tu idziesz tak. To teraz zobaczyć, na którym polu to trzeba zrobić.
Pójdziesz tak.
Yy, czy jest pole?
Elegancko. A ile dostaliśmy pieniędzy, czy jeszcze nie wiesz? A nie odbierałeś jeszcze kontraktu.
Zaraz, za chwilę, za chwilę.
Okej. Zawsze ten spoko, kontrakty to jest fajna sprawa, że się tutaj nie nudzimy. No i też fajnie, że to się we trzech to serię prowadzi, bo jest to naprawdę... E, no szybciej, nie? Wszystko szybciej idzie. Ktoś pisał właśnie, żebyśmy, żebyśmy też nie grali tak we trzech na łatwym poziomie, bo szybko się rozwiniemy, co nie?
No.
No ja jednak uważam, że na razie jesteśmy w takiej ciemnej dupie, że żebyśmy po prostu z torbami nie poszli, nie? Więc na razie jest łatwy, ale zobaczymy, czy to się w ogóle będzie nam jeszcze e, opłacało dalej, nie? Bo to biogazownia strasznie tak trochę zainwestowaliśmy na jedną kartę wszystko. Te pola szczególnie teraz co mamy, no to dość spore są i zobaczymy, czy to też nam wyjdzie na plus z tymi polami. No ja uważam, że tak, ale zobaczymy. Dużo nas, dużo nas misja rotują właśnie i teraz te drzewa zobaczymy, jak, jak z drzewem będzie hajs.
Zwróci się.
Ja obstawiam, że to przyczepę jakbyś tak wzięli dziesięć tysięcy, to jest spoko, nie? Bo jeśli to się będzie opłacało, to naprawdę tak ze trzy przyczepki tego drzewa walnąć i jest biogazownia już w naszym zasięgu ręki, nie? Od razu, od razu kupujemy i w next y, odcinek jest y, ser kiszonki.
Mhm.
Bo to byłaby dość spoko opcja. Gdzie ty jesteś w ogóle? Jakoś ci nie mogę dojrzeć, wiesz?
Yy, ale ci to nie, masakra jakaś.
Po lewo od ciebie.
<clears throat> Dobra. Obok mnie?
Po lewo od ciebie.
Aha, tam jesteś, dobra, okej.
No.
W tych krzakach. Ja mam jeszcze sześćset osiemdziesiąt kilo tego nawozu, czy litrów w sumie, dobra, no kilo po prostu. I ten, jeszcze mam jedno pole i to łąkę z nami, nie? Do zrobienia. Nie wiem, czy mi się uda zrobić całość, ale zobaczymy. W sumie ta łąka to jest jakoś tutaj specjalnie tak na niej uwagi nie przywiązuję. Fajnie, żeby była nawieziona, ale jednak tak już nie będę tego poprawiać, tylko zrobimy sobie to po kolei. I co, tą łąkę już lecimy normalnie chyba w... A nie, bo siano albo kiszonka jest osobno, nie? Ale czekaj, siano jest potrzebne do T M R-u, co nie?
No.
No, więc jednak musimy zrobić siano.
Czy nie?
Dobra, to jedną...
Nie, to siano albo kiszonka może być chyba.
Ale do T M R-u jest, jest potrzebne słoma, yy, kiszonka i siano. Rozumiesz?
A.
I właśnie proponowałbym zrobić tak. Albo dobra, już pojadę sobie drogą w sumie, spoko. Proponowałbym zrobić raczej coś w ten sposób, yy, żebyśmy jedno przykład pole walnęli sobie w jedną, znaczy jedną tą łąkę, walnąć w te zwykłą, w zwykłe siano, a drugie w trawę, nie? Żeby zrobić całą kiszonkę dalej. Bo cała ta kiszonka, którą mamy teraz, jest na sprzedaż, co nie?
No.
Czy, czy nie, może zostawimy sobie trochę w sumie dla tego T M R-u, a potem jakby do, dorobimy resztę. Coś w ten sposób zrobimy, nie? Że tam zostawić co jest, nie wiem, z kilkanaście ton, żeby na ten T M R nam wystarczyło. Dobra, jeszcze sobie zjeżdżam. Okej, to od razu w sumie wjadę na te pole, nie ma sensu ee, zwlekać. Okej, a to pole jest zarobiste, no tak mi się podoba. Oczywiście długie, wąskie, no to dla mnie to jest <laughs> bajunia. Bajunia, bajunia. Zobaczymy też, jak to wyjdzie. Ogólnie też, o, proszę bardzo, ładnie siewnikiem pan jedzie. A ty jakieś misje masz teraz, czy co?
Tu idziesz tak. Tylko tutaj, tutaj wziąłem te nasiona, tutaj wyrzuciłem z tamtej misji, to sobie przyjechałem.
Na którym polu? Aha. A, to spoko, spoko sprawa. Młodzieżowym powiedział.
dziewiętnaście, dziewiętnaście, o ja.
Daleko to jest? Dziewiętnastka? Nie, bliziutko.
Ale duże.
No to co z, co, co, co z tego? A czekaj, bo ty wziąłeś tym siewnikiem porąbanym, tym małym. On jest strasznie wąski. Ja wczoraj nim robiłem misję na live'ie, to naprawdę powiem ci, że się zeszło, się zeszło, nie?
I wam pokażę na lajcie.
Ja ci wam pokażę na lajcie. Dobra. czterysta litrów mi zostanie chyba yy, nawozu, z tego co widzę. Yy, nawet mniej troszeczkę. Jak skończę to pole działać. Dobra, nie ma to już sensu dalej. Więc jedziemy. A nie masz przypadkiem jakiegoś tego? Eee, tutaj miejsca, znaczy miejsca modu na dawkę? Czy, bo wiem, że jest, nie? Ale czy, yy, czy ten, ten mod na dawkę działa tak, że na przykład yy, jest to słabiej nawiezione?
Ogólnie jest.
Czy jak to działa?
No nie, normalnie naważenie ci nabija dobrze, no.
Aha, czyli po prostu taki troszkę Taki można powiedzieć cheat delikatny, nie? Bo mniej ci pobiera po prostu tego.
Tak.
No to w sumie średnie, <laughs> ale w sumie spoko, nie? Bo możemy przez to sobie... O, tutaj właśnie sobie, czekajcie, wezmę sobie, zpalę ten. Eee, no, awaryjki, zobaczymy co zielak, zielak działa. Gdzie on tu jest?
To jestem za przyczepą.
Ale bokiem siewnik poleciał.
Kaj ty jesteś? A, tutaj. O, elegancko, kurczę, jak tam leci to wszystko? Całkiem spoko widzę.
Zaraz transport jest.
Układa te baloty. Dobra, teraz transport, tak?
Jeszcze dwa kawałki.
Ja, jak już załadujesz, to powiedz mi, okej? To ten, to jeszcze coś fajnego tam, pamiątkowe zdjęcie ci strzelę. <laughs> Że tak powiem.
Dobra.
Będzie to całkiem spoko wyglądać wtedy. Okej, ja to sobie... Ej, a tu jest nawiezione, ty! A nie, dobra, nieważne, bo to trawa była. Zwykła, bez pola. Chyba no nie wystarczy te dwa tysiące litrów. Zrobię jak najwięcej oczywiście, ale już raczej nie będę więcej kupować, co nie? Nie, w sumie tak będziemy musieli kupić, bo będą kolejne nawozy później, jeszcze kolejne stadium nawożenia.
No tak.
No, a to w sumie w next odcinku się zrobi, coś ogarnie. Jak na razie sobie przejdziemy tak, żeby tutaj jak najwięcej tego nawozu tutaj rozsiać. O, a to będzie spoko. Widziałem też, że wiele osób na tej, na tej swoich seriach właśnie z Alpine robi w tym miejscu pole. Na początek spoko, ale uważam jednak, że jest zbyt stromo tutaj, żeby działać i wiem jak działa farming i będą się na przykład te maszynki zawieszały tutaj, nie? Trzeba byłoby sporo coś skombinować z tym, a jakby trochę tak średnio z tym będzie, więc ja akurat bym to sobie tutaj pola nie robił, nie? Ja bym stawił łąkę, niech sobie będzie łąka normalnie. Ale wiesz, jakiś tam, o, tu łąka obok też można fajną zrobić sobie. Kurczę, naprawdę to jest mapa typowa sianokosy, nie? Mega sprawa, że tak pomyśleli o tym trochę. Jeszcze by koniczyny dali, to żebym całkiem zwariował ze szczęścia. Tak też ciągle podaram z tą koniczyną, no ale... No cóż. Dobra. E, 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 łosioł tu już na polu? Czy jeszcze w trakcie? Nie, już na polu działasz. Dojeżdżasz właśnie. Więc spoko.
Jest mi przykro, jak na to patrzę, że masz takie pole takim siewnikiem, no ale...
Pomógłbym ci, wiesz, ale... Ej, bo mógłbym ci teoretycznie pomóc, nie? Teraz wziąć swój siewnik po prostu.
Tak.
No tak, ej, to w sumie...
Chociaż... Nie wiem.
W sumie to spoko. sto litrów mi zostało nawozu. Wątpię, że mi to wystarczy. Tam jeszcze została taka do poprawienia kupeczka. O, taka, taki clean, ale mniejsza.
Dobra.
Dobra, y, także Zielak, będzie dzisiaj nam odcinek zakończa w ten sposób, że po prostu jak sprzedasz e, drzewo, to my zakończymy odcinek. I tak chyba jeszcze bym musiał dokupić tutaj, także no to w sumie po odcinku się dokupi bez lipy. Troszkę to, ej, nawet się tak pusto nie zrobiło specjalnie, wiesz? Te świerki tutaj bardzo ładnie tam zakrywają to jednak, bo tamte, to co wyciąłeś, to one takie są, wiesz, yy, wąskie i to wygląda to dość średnio, co nie? A tu jednak...
Jeszcze, jeszcze nie.
Okej. Ja tutaj już powoli dojeżdżam. Robię ostatni taki przejazd, że tak powiem. Okej, skończyło mi się, także jeszcze trochę zostało, znaczy do zrobienia, ale najważniejsze, że pola są zrobione i to jest, to jest, to był główny cel dzisiaj. Dobra, wjeżdżamy sobie na ten, na, po, na drogę i jedziemy na gospodarstwo. Zaraz zobaczymy, jak tam zielak, zielakowi wyjdzie z tym, z transportem. Ile dostaniemy? Ja mówię, dziesięć tysięcy, liczę, że będzie spoko, nie?
Padł jeden.
Padł? A ty teraz jeździsz, czy jak?
No, już wyjeżdżam z lasu.
Okej, zaraz to się podskoczy, zobaczymy, co tam się u ciebie dzieje. Który spadł? Nie, trzyma się.
Już wróciłem go.
Wiesz co, jedź tempomatem po prostu. Weź tempomat na pięć i jedź, nie? Nie no, pięknie, super. <laughs> Super sprawa.
Idziemy.
Ja lecę na tartak od razu, bo tu ogólnie mamy wióry w tym miejscu, ale tu gdzieś chyba jest do sprzedawania też... Tu masz drewno zwykłe. Tak. Coś jest po niemiecku napisane. Więc niedaleko w sumie.
Achtung.
Achtung, Achtung. <coughs> Sorry. Okej. To co? Sprzedajemy, nie?
Dawaj. Dziesięć koła.
dziewięć tysięcy sześćset. Ej, to prawie dyszka.
No, dobrze.
Czyli w sumie byłem blisko. <laughs> Ej, liczyłem troszkę na więcej podświadomie, ale dziewięć tysięcy zawsze spoko. I to się przyda, nie? Zawsze jest hajs jakiś fajny. Dobra, i cóż, ten odcinek tak sobie zakończymy po prostu. O, tej pociąg jedzie akurat. Zakończymy sobie odcinek. Super, że z nami byliście. Zapraszam na kolejny oczywiście, które będą pewnie niedługo, bo teraz ogólnie jest tak, że wlatują te dwa odcinki z Alp, dwa z Realnego Gospa, jedna z Arkiem i jedno ze Spadkobiercy. Tylko że póki co, no jeszcze Spadkobiercy i z Arkiem nie nagrałem, więc trzeba czekać. <laughs> A jak ta kiszonka leci? sześćdziesiąt sześć procent. Jest szesnasta w ogóle, więc yy, spoko. Czas na piętnaście zawsze, zawsze spoko, nie? Dobra. Yy, dzięki za uwagę, do kolejnych filmów w naszym, na, naszym, na naszej serii. <laughs> Ja z moim kanale oczywiście, więc do kolejnych, trzymajcie się. No i cześć, pozdro. Ze mną oczywiście Zielak i Łosio.
Dobra, nara.